Odmiana gala. Gala, jak wiemy, jest wrażliwa na choroby kory i drewna i w momencie, kiedy mamy porażone pędy, tutaj jest przykład taki, tak, zgorzel kory, musimy zastosować wycięcie, czyli tak zwane cięcie fitosanitarne.
Wyraźne zrakowacenie.
Polega ono na, jeżeli to jest gałązka, gałąź, wycinamy ją w całości. Dobrze jest usunąć z sadu takie porażone pędy, ponieważ wraz z takimi pędami mamy w sadzie źródło infekcji wtórnych. One się po prostu będą roznosić w następnych latach.
A czy jeżeli mamy wyraźnie widoczną gałąź porażoną przez mączniaka, również ją usuwamy?
Tak, w przypadku gali akurat tej nie ma mączniaka, nie jest on widoczny, ale są kwatery, na przykład mam taką kwaterę młodą galę, gdzie szło przez sąsiedztwo. Dość dużo było mączniaka i to jest bardzo ważne, że w przypadku formowania należy zwracać uwagę na mączniaka i usuwać, ponieważ jak się nie usunie, to ten mączniak poraża coraz to nowe pędy i jest ciężko formować czy też przewodnik, czy boczne pędy.
Widoczne są, łatwo widoczne są takie pędy porażone przez mączniaka?
Nie zawsze. Tutaj problemem jest taki dzień jak, nie, taki dzień jak dziś, kiedy świeci słońce, to wtedy naprawdę ciężko jest zobaczyć.
Odmiana?
Dobrze jest ze słońcem, prawda, lub pochmurny dzień, ale jest to do zidentyfikowania, ponieważ te pędy się charakteryzują tym, że są jasne, mączysty nalot jest na nich i wtedy, wiadomo, z pewnym zapasem usuwamy też.